Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać się przed wjazdem na skrzyżowanie?
No, mówiliśmy sobie wczoraj, światła, hierarchia ważności znaków i sygnałów drogowych. Mamy światła i znak drogowy. Tak naprawdę tego znaku stop w tym momencie nie ma, prawda? O, i zwróćcie uwagę, tam w głębi, Bartek, możesz pokazać za przejściem dla pieszych, taka linia ciągła jest. O, to jest ta linia. Wyobraźcie sobie, że zamiast świateł tych zielonych, które to są widoczne, jest wyświetlone światło żółte pulsacyjne. Takie mrugające, przerywane światło żółte pulsacyjne, ostrzegawcze. To światło żółte pulsacyjne, ono będzie informowało, ostrzegało innych uczestników ruchu o zmianie organizacji ruchu. Ale wyobraźmy sobie, że tak jest, to wtedy ten znak stopu miałby zastosowanie. I wtedy byśmy się zatrzymali za znakiem tam głęboko, gdzie jest ta linia namalowana. Natomiast jeżeli mam działającą sygnalizację świetlną, tak jak tutaj pokazane jest, to wtedy tego znaku stop